Cześć widzowie, cześć, halo. Szok, niedowierzanie everyone, SzyRRogi na live. I chciałbym, byśmy się przedstawili, może dla osób, którzy nie wiedzą. Jest ze mną dzisiaj, alfabetycznie.
E. <laughs>
C.
Jest.
C najpierw jest w alfabecie.
No dobrze wam idzie, chłopaki.
No dobra, no to cześć wszystkim. Jestem Cas-Borg.
Dobra.
Cześć, tu DevMassyn, słaba kopia SzyRRogiego, sportowałem Doddani na telefon, pozdro.
E, ja, Kunner?
Siema Anonim. Dobra, zaczynamy sobie. Giereczkę w Doddani. Nie wiem, czy mówiłem, ale bo dzisiaj jest rocznica. Rocznica Doddani. Zanim zaczniemy naszą przygodę, muszę poznać twoje imię. A więc jak się nazywasz? Dobra, jak się nazywamy?
To pierwszy, ten lepszy.
Arnold.
Lecimy z Arnoldem.
Szymon Sas. No, Arnold był pierwszy. A więc nazywasz się Arnold, tak? Nazywam się Arnold.
Anonim
Y, super Arnold. Czas byś teraz y, ty poznał moje imię. Jestem Nira i chętnie pomogę ci się tutaj odnaleźć. I trzeba sobie wybrać naszego startowego Pokemona generalnie na początku. Ryba jeden, konik dwa, y, chmurka trzy, a skamielina cztery. O, widzę, że <laughs> większość jest za... <laughs> Hargin to ognisty stworek. Dobrze sobie radzi z ziemnymi przeciwnikami, lecz ma problem z wodnymi. Znaleziono trzydzieści golda, kaska rośnie. Znaleziono owoc. I znaleziono pierwszego przeciwnika.
Tu macie, panowie, na czacie link do gry, jakbyście sobie chcieli ściągnąć.
E, w opisie też jest link. W opisie też jest link. Fajna grafika pielęgniarki.
Masz ma rację.
Dobra.
plus jeden, plus jeden.
Go... Znaleźliśmy jajo Teremonta! Wow, mały Teremont, idziemy go wykluć. Teraz z taką ekipą możemy sobie zapisać gierkę, by głupio nie umrzeć.
Po co zapisywać, jak nie zginiesz?
E, zapisz grę. Nie zginę.
Bo w tej grze możesz wierzyć lub, możecie wierzyć lub nie, ale w tej grze łatwo można umrzeć.
Nie! Nie!
<laughs> No to nieźle.
Jest! Mamy Snake'a! Zagram, zagram, ogram, przegram. Dobra, jest spora szansa, że nie przegram, tylko pokonam tego, trawiastego wojownika.
Ja mam w dupie, kto tu przegra.
Nie! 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 O, boss, boss, boss jest, boss jest. Więc go uleczmy. Dobra, pokonałeś go, bez problemu. Skoro pokonałeś najmocniejszego potwora w lesie, oznacza to, że y, miejsce nie ma dla ciebie już żadnych ciężkich wyzwań. Y, oczywiście nie wszystkie twoje potwory są na tyle mocne, by walczyć w nowych lokacjach, dlatego pamiętaj o tym, że las stoi dla ciebie zawsze otwarty. O, jeszcze jedno, myślę, że to dobry moment, byś sprawdził swoich sił na arenie. Ej, dobra, widzowie, lecimy na arenę? A ty nawet nie musisz leczyć, ty nie musisz truć.
Dobrze idź.
S? Trzeba zapisać grę od razu po każdej walce.
Tak, bo każda jest o wiele trudniejsza.
Tak, bo na arenie generalnie poziom trudności strasznie skacze. Że jak teraz zrobiliśmy totalne oro, to na kolejnej takie samo oro mogą zrobić na nas.
Tak. I nie żyjesz dokładnie.
No.
Oni cię mają prawdopodobnie na hita. Prawie, prawie. <laughs> No to nieźle.
Dobra, smutny plop nie bije jakoś dużo damage'a.
Czemu smutny plop jest smutny?
No bo twoja siostra tego narysowała.
Ale słodki jest.
Ile mamy kaski? Dobra, robimy opening, robimy opening.
Jeszcze zapisz grę, żeby gdyby coś źle wyleciało.
Nie, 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 to byłoby oszukiwaństwo.
Ale pamiętajcie, to lootboxy są złe.
Pamiętajcie, yy, hazard jest zły. dwadzieścia złota, dobra, wyszliśmy na plus.
Dobra. Nice, nice, nice.
pięć złota, dobra, troszeczkę gorzej, ale się nie przejmujemy. Mamy dużo paczek. Rozbiliśmy bank, bang!
To tysiąc wyszło?
Nie.
Nie, dwieście, dwieście. No dwieście było chyba dziesięć.
Wiecie, ale i tak dobrze.
dwa procent na to było chyba.
Dwa?
No, tak.
Nie. To, nie, to mi za często wypadało, kurde.
<laughs> Rozbiliśmy bank po raz drugi.
Damn.
I to właśnie były te dwa procent. I ostatnia paczka, ostatnia paczka. pięć złota. Napiszcie na czacie, kto, kto jest fajny z tej drużyny, kogo nie wywalać. Ja, ja się zgadzam z czatem, absolutnie. Kogo nie wywalać.
Kogo byś, nie wiem, zostawił w ekipie, a kogo byś nie zostawił?
<laughs> Wywaliłbym Kunnera.
Po prostu na OneDrive'ie. Każdy, kto posiadał udostępniony projekt yy, i aplikację legalną, to
Ha! jeden H P! jeden H P! Ha!
Ej, ja wsze- weszłem na live dlatego, bo teleporty chciałem zobaczyć, jak się robi, bo robię grę.
Yy, wszedłem.
Nie wiem.
<laughs>
Ale nie weszłem. Nie.
Wszyscy proszą o tym, jak się poznaliśmy.
W
E, ja i Igor.
Massyn. Nie, nie, nie. O, najpierw powiedz, jak ja z Massynem, a potem po kolei jak ekipa się rozrastała.
Dobra, no.
wysłałem Igorowi grę. To jeszcze były czasy, kiedy ja miałem więcej subskrypcji niż on. I jak mówię, wyślę mu grę, to se nagram. I oglądałem sobie tam jego poradniki tak dla ciekawości. No i jakoś tak wyszło, że potem go dodałem na Facebooka.
Nie, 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 nie. Ja nie wiedziałem, jak się pobiera tą grę, więc ja do niego napisałem na Facebooku.
Znaczy, tak, tak, tak. Nie wiedział, jak się pobiera tą grę, to dodałem go na Facebooka i tak się poznaliśmy.
Tak, i teraz jak do tej ekipy doszedł Cas-Borg?
E, czyli jak chcę cię poznać, to mam zrobić grę na R P G Maker i żebyś ocenił i podmienię pliki, ty mnie zapytasz i będziemy się znać. X D D.
W sumie to tak.
No moja perspektywa była taka, że najpierw poznałem Massyna. To były jeszcze czasy, kiedy gimnazjum istniało. Wow.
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 Em, I, em, Ogólnie to nie było tak, że on był w mojej klasie, tylko po prostu mój przyjaciel, że tak powiem, znał Massyna.
Kiedy to było? O.
Okazało się, że mieliśmy podobne, że tak powiem, zainteresowania i też znaleźliśmy swego rodzaju R P G Makera. Ten, po jakimś czasie, kiedy Massyn i SzyRRogi tam się poznali, że tak powiem, to później ten SzyRRogi zaczął obserwować też trochę mój kanał. Któregoś dnia po prostu pierwszy raz, że tak powiem, mieliśmy na Discordzie wymianę zdań i no cóż, można powiedzieć, od tego się zaczęło.
E, no to ogółem z Igorem się poznałem tak, że no cóż, <laughs> to nie jest jakaś duża historia, po prostu nasze, nasze, nasze rodziny się znały. I that's it, szczerze.
SzyRRogi jest ojcem Ignasia, koniec historii.
A Massyna i Cas-Borga poznałem właśnie przez Igora.
Historia o pudzianie w twoim pokoju. Akurat takiej ja nie miałem. Mieliście historię o pudzianie w pokoju?
Nie, nie.
Jeszcze nie.
Takie pytanie, kto to projektował?
E, Massyn oraz Igor.
Nie, ja tylko.
Aha.
Ja nie, ja, ja portal robię.
Ej, ej Massyn?
No.
A kiedy, dzięki za przypomnienie, kiedy wrzucisz film z portala na kanał? <laughs>
To ja może o tym Pudzianie opowiem historię.
<laughs> Dobra. Bla, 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 bla. I mamy tysiąc golda, co oznacza, że idziemy do sklepu kupić sobie mieszańca. Yy, kupujemy mieszańca, PogChamp.
PogChamp. PogChamp, PogChamp na czacie.
To jest nasz toren. To jest Aquaris, to jest ciemny rybol. Nie, to nie jest ciemny rybol, to jest błąd. Jas- to jest jasny rybol, a to jest mieszaniec.
Przepraszam bardzo.
Czarny rybol i snake, dobra, czarny rybol. O, akurat się złożył przez przypadek. <laughs> Nie, serio przez przypadek, to akurat serio było przez przypadek.
A ta.
Zgadnijcie, komu gra, grę wywaliło.
<laughs>
<laughs>
Cas-Borg, powiedz coś śmiesznego.
Um, jak chcecie, mogę zapodać swojego klasycznego suchara.
Dawaj, dawaj.
Czy wiecie, jak nazywa się e, grupa facetów bez żon?
Informatycy?
<laughs>
E, ciekawa koncepcja, ale nie.
<laughs>
Kawaleria.
To Jezu, dobra.
Aha, nie ma.
Dobra.
Czekajcie, czekajcie, wody się napiję.
<laughs>
<laughs> Aż taki dobry posłuchaj.
Dobra, dobre. Inspirujące.
A jak dołączyć do SzyRRogi Game Studio? Do SzyRRogi Game Studio to na pewno trzeba mieć co najmniej siedem lat doświadczenia w programowaniu, ewentualnie grafice lub muzyce.
O.
Przynajmniej czternaście gier na koncie, osiemnaście lat. Eee...
<laughs> Mikro.
<laughs> Mikro ogarniętej po mutacji. No najlepiej generalnie jak jesteście ze wsi.
Co?
No bo, no bo wiecie, jak człowiek się z miasta, to może się śmiać z ludzi ze wsi, że są ze wsi. A my nie chcemy, by ludzie się, wiesz, śmiali nawzajem. A ludzie ze wsi się nie będą śmiali.
Jak mamy zrąbaną atmosferę w SzyRRogi Game Studio?
<laughs> Ja jestem ze wsi.
Nie rzecz.
Dobra.
Ja wręcz przeciwnie.
Wilki, ryby, węże, mieszańcy, nieważne, lecimy wszyscy razem na bossa. To jest ten moment. A, miałem kupić jedzenie, czekajcie.
Nie.
Yy, dobra, i co robi ten przeciwnik? Ma ktoś jakiś pomysł? No z wyglądu nie wiadomo, co on robi.
To znaczy na nim się chyba właśnie zaciąłem, mi się wydaje.
Bije mało. Lody. Lubię lody.
Koks. Co się stało? Wstyd.
Dobra, yy, nie widzę za dobrze tej walki, tak szczerze.
Co, na hita cię wziął, czy co?
Nie mnie, tylko całą moją drużynę. S, pokonany bosik.
Wystawiłeś mnie.
Cas-Borg, powiedz, jakie jest twoje ulubione jedzenie lepiej.
No dobrze, więc to jest dosyć trudne pytanie do odpowiedzenia, ale hmm.
Masz dziesięć sekund.
Teraz mam czas. Wiesz co? Eee... Stwora w sumie stwory nie będą potrzebne.
Okej, to spróbuję do tego podejść w nieco...
Drzewo, drzewo jest potrzebne, drzewo jest potrzebne. Takie w pixel artach by pasowało do R P G Makera najbardziej. No i wracamy do ulubionego jedzenia. Przepraszam, że ci przerwałem. Wiem, że bardzo tego nie lubisz.
Um, Okej, więc tak.
A jeszcze czekajcie, wiecie może co będzie kontrolowało powietrze?
Ja.
<laughs> No to ważne jest akurat.
Współczuję ci, Cas-Borg.
Chyba ziemia, co? Patrzcie, o tutaj. Arena. Jesteśmy na miejscu ósmym. A... O, jest! Asyn. Miejsce siódme Asyn, czyli teraz z Asynem będziemy walczyli. Dobra, Massyn, co sądzisz o twoim składzie?
Ja bym lepszy zrobił. Daję fory ci dlatego.
Ma sens.
<laughs> Czy to jest fory?
Ma sens, daje mam.
No nie wiem. Ej, wyrównana ta walka, wiesz, tak szczerze ci powiem. Ale wydaje mi się, że to jest zwyciężona po mojej stronie. Nie, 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 nie. Nie, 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 to się nie liczy. Cas-Borg, kiedy anioł wyjdzie?
Massyn, kiedy Fire Emblem? Halo, czekamy.
Massyn, kiedy Fire Emblem.
Massyn, kiedy Fire Emblem?
<laughs>
Halo, czekamy.
Dobra, generalnie y, Massyn Masynem, ale koniec Masyna, bo Massyn ma, bo Massyn ma problem, bo idziemy go sklepać teraz na arenie.
Ma syn, ma synem.
Fajne to dodanie w sumie. Kiedyś pobierałem grę pięć dni, też kiedyś pobierałem Lola. Dobra, duszka chyba już zabijemy, więc ty, wężyku, możesz zjeść jabłuszko.
Mi się podoba zwracanie się do węża. Wężyczku, możesz zjeść jabłuszko.
<laughs>
<laughs> To mi się tak...
Mogę ranking? Jesteśmy już... O, jestem czwarty!
Może za chwilę kończymy grę.
Zaraz kończymy grę. Widz widzowie, widzicie, jestem czwarty. Nasza postać jest szósta, ale ja jestem czwarty. Pokczemp.
Od trzeciego już się zaczynają problemy.
Nie, nie, nie.
Pamiętam.
Problemy się zaczynają, gdy spotkasz mnie. Od czwartego.
No nie wiem, czy ty byłeś dość easy.
Dobra, science jest easy. O, to się może nie udać.
Dobra, ale czekajcie, zapisałem grę po jakiejś tam walce na arenie? Nie, nie zapisałem.
Wydaje mi się. A było zapisywać, było zapisywać, Igor.
Aaaa.
Inspirujące.
Widzowie, to był mój pomysł, by zebrać całą ekipę na ten live. To był mój pomysł. Więc jak ktoś z nich powiedział coś śmiesznego i wam się to spodobało, to dzięki mnie w sumie. Dobra, to walczymy z bossem, co? Sprawdzić drzewo, bo ci wysłałem. Dobra, sprawdzamy drzewo.
Zobaczymy zaraz. O, jest. O ty! Jakie fajne.
Fajne to drzewo, serio.
No tak, nawet. Nawet.
Podoba mi się.
O, witamy w ogóle na wulkanie. Siema, siema. Witam wszystkich na wulkanie, tych co nie byli, ładna muzyka leci w tle. I na starcie znaleźliśmy jajo jaszczura. I dwieście złota. I czterysta expa.
Zastanawiam się, czemu o dzienniku mówisz.
I jeszcze znaleźliśmy owoc. I znaleźliśmy kolejne czterysta expa.
Pokczam.
I znaleźliśmy jajko Hakarifa. I znaleźliśmy kolejne czterysta expa.
E, zagrafik.
Pokcza. Okej, dobra. Widzowie, jesteśmy w dupie. Nie wiem, czy zapisałem grę, a oni generalnie one-shotują losowe, losowe osoby. I a, albo siebie, albo przeciwników oni one-shotują. Ej, dobra, stresuję się.
A ponieważ, a ponieważ Anonim bardzo chce, abym coś zaśpiewał.
Dobra, S!
Nie wiem, też chcecie?
Yy, tak, tak, bardzo, bardzo. Jest! Jest!
Co się stało?
Oni one-shotowali mnie, prawie umarłem. I nie wiem, czy zapisałem grę przed bossem, ale wygrałem. I tylko rybol.
Może zapisz.
Tak, tak. Unatron? Kim jest? Co jest?
Tadek.
Eliminuję przeciwnika. Za, ale <laughs> za dwadzieścia jeden mana mamy dwadzieścia, fajnie.
Anonim bardzo chce, abym jeszcze trochę pośpiewał.
Dawaj.
Chociaż wiecie, to mam nowy pomysł. Co powiecie na Groszodaj Wiedźminowi?
Dawaj. O, po polsku czy po angielsku?
Dawaj.
Po polsku.
Możesz zaśpiewać.
E, pieśnią będę sławił twoje czyny, które za chwilę nastąpią. Co ty na to? Tę balladę wam śpiewa skromny bard, co z Igorem z Rivii wyruszył na szlak. Doddani spotkał tam i szukał z nim swady. Igora chówcami urządzał biesiady. Pochwycili go podstępem, no bo jak zniszczyli mu team, skopali jak psa, ciała jego dźgał ten rogaty stwór. Zapłakał nasz Igor, mam dosyć już. Grosza daj SzyRRogiemu, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij.
Donate.
Grosza daj SzyRRogiemu, sakiewką potrząśnij. Lecz chwycił nasz Igor za morderczy huk, co tylu już przed nim obalił był znów. Kunnera cisnął precz, aż na górski szczyt, daleko od ludzi, gdzie jego miejsce. Choć oberwał sam, złamał jemu kark, ten obrońca ludzkości, to was tu jest wart. Oto moja pieśń, to wasz youtuber jest, on wroga pokonał, nalejcie mu wie. Grosza daj SzyRRogiemu, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, o. Grosza daj SzyRRogiemu, obrońcy ludzkości. Grosza daj SzyRRogiemu, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, o. Grosza daj SzyRRogiemu, obrońcy ludzkości. Co o tym sądzicie?
Było piękne, wzruszyłem się.
Piękne, spodobało mi się.
Ładnie.
Więc pamiętajcie, jeśli ktoś chce dać donata, to, <laughs> to może dać. Dobra!
W ogóle, czy mamy...
Finalny boss! Czyli walczymy z Kunnerem. Dobra. A więc jaki jest plan na walkę z Kunnerem? Yy, w powietrzem w plopa wywalmy. Ty użyj morderstwa, a ty zabij po prostu tego plopa, tego no.
Śpiewaj Show Yourself. Show Yourself to jest piosenka z Among Us?
Among Us ma jakieś piosenki?
Nie, po prostu, znaczy, powiem tak, nie słuchałem jej jeszcze, ale wiem, że istnieje.
Ej, gramy w Among Us? Na streamie?
Znaczy stream w sumie trwa dwie godziny, ja go w sumie kończył po tej walce.
No ten. Dawaj w Among Us.
Udało się! Dobra, ale wygraliśmy Doddani.
Zmieniali.
Dzięki za przejście naszej gry. Co to będzie napisane? No to ja jestem w napisach, a to Ignaś jest w napisach. No jeszcze Massyn jest. Nie wiem, co tam było napisane, że Massyn, ale był Massyn.